Witajcie, moje miłe. Dzisiaj na wstępie spróbujemy sobie przypomnieć naszą piosenkę, która dotyczyła dżungli, czyli Dżungla, dżungla, taka wielka dżungla. Uwaga, włączam muzykę. Uwaga! Już za chwileczkę. Pamiętacie tekst? Dżungla, dżungla zaczynamy, tak?
Dżungla, dżungla, taka wielka dżungla, poplątana z wojów dzikich lian. Mieszka sobie w bambusowej chatce Ambo Sambo, wielkiej dżungli pan.
Uwaga!
Strusie mu się kłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Strusie mu się kłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Ambo Sambo doskonale znam go, węża się nie boi ani lwa. Dla swych dzikich, leśnych ulubieńców w dłoni coś smacznego zawsze ma. Strusie mu się kłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Strusie mu się kłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam.